Wojtku, przygotowujesz premierę tekstu ŻEGLARZ tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć, autora Jerzy Szaniawski, zmarły tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Pracujesz ze swoją wyobraźnią. Powiedz mi, co sobie wyobrażasz, jak myślisz tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć?
Wyobrażam sobie port budowany w Gdyni i dużo marynarzy.
Mm.
I, i chyba od, jakiś taki od, odradzanie się i, i po, po jakimś kryzysie. I tak sobie o tym myślimy i też zastanawiamy się, jak te czasy przypominają to, z czym się mierzymy dzisiaj obecnie.
No i myślisz, że tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć i dwa tysiące dwadzieścia jakoś się e, e, tobie rymuje?
Myślę, że tak. Myślę, że mi się rymuje i mam nadzieję, że nie skończy się tak, jak się skończyło to w dwadzieścia, dwadzieścia lat później. Po dwudziestym piątym. Tak.
Czyli y, trzydzieści dziewięć?
trzydzieści dziewięć, tak.
No ja też mam taką nadzieję. A y, jak już o dziewiątce mówimy, to to jest y, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dziewięć, czyli dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego ŻEGLARZ y, na scenie kameralnej. To też jest twój debiut. Czy ty jakoś em, specjalnie podchodzisz do spektaklu debiutanckiego?
Nie, no traktuję go bardziej jako pewien rodzaj warsztatu, zdobywania doświadczenia.
Mhm.
I już mogę powiedzieć, że nauczyłem się bardzo dużo, <laughs> jeśli chodzi, chodzi o pracę w teatrze i, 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 i pracę z ludźmi. No i jakby jako przygodę.
Mhm.
I pracujemy w dość dużym zespole realizatorów, prawie taka sama liczba aktorów, więc skład jest spory. No i zderzamy się, spotykamy swoje sposoby myślenia. No i myślę, że wyjdzie nam z tego coś ciekawego i oryginalnego, tak. Bo, bo jeśli myśleć o tekście Żeglarza, to myślę, że to, co, co pokażemy na scenie, będzie dość oryginalne w formie odczytania tego tekstu.
Mhm. Wszyscy mamy taką nadzieję. Wojtek Rodak, reżyser spektaklu ŻEGLARZ, od dwudziestego ósmego lutego na scenie kameralnej Teatru Dramatycznego w Wałbrzychu. Zapraszamy, a to nazwisko proponuję zapamiętać.
Zapraszamy.
Rodak, imię Wojciech.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
Marcelina, jesteś dramaturżką spektaklu ŻEGLARZ w reżyserii Woj- Wojtka Rodaka. Powiedz mi, czy Szaniawskiemu potrzebny jest dramaturg?
<laughs> Szaniawski na pewno powiedział, że nie, bo deklarował, że nie znosi adaptacji, że są niepotrzebne i y, szkodzą jego tekstom.
Mhm.
Wydaje mi się, że dzisiaj bardzo, dlatego że Szaniawski poruszał bardzo istotne, ciekawe dla nas współcześnie tematy, a jednak jego język no dzisiaj jest już mocno anachroniczny i ciężko jest prezentować jego teksty bez takiej, nie tyle, bez nie tyle uwspółcześnienia, co jakiegoś rodzaju obróbki takiej, żeby to, ten tekst albo wziąć w nawias i okrasić go jak, jakimś performatywnym walorem, albo nieco go podrasować, tak żeby zachować jego dynamikę, ale żeby nie, nie, nie kłuło to bardzo w uszy, jak momentami składniowo, stylistycznie jest to już dla nas po prostu archaiczny materiał.
Mhm. Czy, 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 czy w twojej pracy dramaturgicznej na, nad tym tekstem, w tym spektaklu, e, na przykład istotni byli aktorzy, którzy tutaj bio-, biorą udział?
Mhm. Dla mnie od początku to było bardzo ważne, żeby nie robić żadnych skrótów przed rozpoczęciem pracy, żeby przeczytać tekst z aktorami, z aktorkami.
Mhm.
Byłam bardzo ciekawa, co oni mają do powiedzenia, jak zareagują na tak już leciwą komedię, bo jest to komedia.
Mhm, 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 mhm.
Momentami jest to bardzo taki wręcz farsowy, farsowy tekst z takim <clears throat> no już dosyć właśnie anachronicznym humorem.
Humorem, tak.
<laughs> Więc byłam po prostu bardzo ciekawa, jakie będą reakcje.
Mhm.
I wspólnie ta, ta, to, to co mamy teraz, jest to efekt absolutnie współ, wspólnego pracowania nad no po prostu um, selekcją tego, co chcemy, żeby zostało językowo lub tematycznie, a, a tego, co uważamy, że, że nie jest konieczne, żeby zachowywać dla naszej pracy.
Mhm, mhm. A jak myślisz po, po jakby tw-, twoim dłuższym już przyglądaniu się tej, tej twórczości, czy, czy, czy twórto-, twórczość, e, e, zimno jest, więc mi szczęka zamarzła, twórczość Szaniawskiego jest jakoś inspirująca dzisiaj, czy, czy, czy to jest coś, co po prostu odeszło już w niepamięć i, i stanowi historię?
Mhm. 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 No, to jest dla mnie bardzo ciekawy przypadek, bo to jest nazwisko, które jest powszechnie znane, ale żadna z osób, z którą rozmawiałam, nie potrafi powie- nie potrafiła, nawet z osób zaangażowanych w teatr na co dzień, nie potrafiła powiedzieć nic więcej niż wymienienie dwóch y, tytułów tekstów y, lub nawet, nawet nie.
Mhm. Mhm.
<laughs> Um, ale wydaje mi się, że y, to, co widać w przypadku Żeglarza na przykład, to to, że Szaniawski bardzo z- z- w zaskakujący sposób poruszał y, tematy, które są tak naprawdę dzisiaj aktualne, to znaczy kwestia pomników w przestrzeni publicznej na przykład, kwestia historii, modeli pamiętania, prakty, praktyk też pamiętania jest dla nas dzisiaj bardzo ważna, zarówno w takim dyskursie publicznym, jak i też w ogóle w, w pracy naukowej, jakby w sferze akademickiej.
Mhm.
Mm, no i te wszystkie tematy odnajdujemy zaskakująco w komedii.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy przypadek. Chociaż czytanie samego dramatu nie było dla mnie jakimś fascynującym doświadczeniem. Byłam sceptyczna co do samego tekstu, ale tematy sprawiły, że absolutnie poczułam to, że, że możemy to opracować w, w bardzo też ciekawy dla dzisiejszego widza sposób.
Mhm. Mhm. Cieszę się, że bierzesz udział w przywracaniu Szaniawskiego, Teatrowi Szaniawskiemu. Marcelina Obarska, dramaturżka i adaptatorka tekstu Żeglarza Jerzego Szaniawskiego, do obejrzenia w Teatrze Dramatycznym od dwudziestego ósmego lutego. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Przemek, jesteś artystą wizualnym, instalatorem. Czy wystawisz sobie pomnik?
E, sobie pomnika nie wystawię, ale chyba to, co otworzymy tutaj przy żeglarzu, jest takim wielopomnikiem, to znaczy nie jest ani jedną formą, ani ostatnią i, i jakąś, mon, nie jest monolitem, jest po prostu wielopomnikiem i takim trochę schizofrenicznym bytem na temat tego, czym pomnik może być.
Mhm, ale czy to jest, oprócz tego, że jest, jest to jakby nowa, nowe myślenie o pomniku, to masz wrażenie, że to jest również nowe myślenie o przestrzeni w teatrze, przestrzeni scenicznej?
No, faktycznie tutaj poszliśmy na trochę taki ruch eksperymentalny, w którym podzieliliśmy przestrzeń teatru na, i spektaklu na dwie części i właściwie główna część rozgrywa się we foyer, jest, a jest poniekąd backgroundem, bo, bo aktorzy i aktorki nie wchodzą do foyer i nie grają we foyer, więc trochę pozostawiliśmy to jako martwą przestrzeń, dedykowaną tak naprawdę sztukom plastycznym, a cała scena jest tak naprawdę bardzo minimalistycznym gestem plastycznym, stąd też pytanie na temat, czy to jest, czy ciągle mam do czynienia ze scenografią, czy z instalacją artystyczną w przestrzeni teatru.
Mhm. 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 No i czy odpowiedź jakąś masz zbudowaną na ten temat?
Zbudowana odpowiedź jest taka, że trochę tak jak u Szaniawskiego w Żeglarzu, że i ta przestrzeń plastyczna miesza się właśnie z, z, z miejscem, w którym dzieje się jakaś akcja, ale jednocześnie nie definiujemy tych dwóch rzeczy. To było tyle problematyczne, żeby faktycznie zadowolić jednak odbiorcę na pewnym poziomie plastyki. Stąd też zaprosiliśmy i zorganizowaliśmy warsztaty na przykład ceramiczne, w których to uczestnicy i uczestnic-, uczestniczki warsztatów, oni realizują de facto część scenografii, to oni odpowiadają za wizualny efekt.
Mhm. Mhm.
Ja tylko w pewien sposób aranżuję albo pokazuję tory.
Mhm.
Ja jestem trochę tutaj za, za pewnym rodzajem kurtyny.
Mhm. A, a jak do tej scenografii, do tej przestrzeni, którą e, robiłeś, mają się też wycieczki, które odbyłeś i e, to oglądanie różnych pomników wałbrzyskich? Czy to jakoś e, koresponduje z, z, z tym, co ty proponujesz w przestrzeni do żeglarza, czy jest tylko twoją inspiracją?
To było na początku faktycznie dość ważnym motywem wyjściowym, żeby zainspirować się Wałbrzychem, historią pomników i całych założeń plastycznych, które obowiązywały tutaj od lat sześćdziesiątych. I faktycznie od tego okresu się bardziej starałem skupić, to znaczy po prostu myśleniu o nowoczesności, o, o, o modernizmie i postmodernizmie i o takich klasycznych założeniach odpowiednich dla tamtej epoki, dla współczesności. I to było trochę taka ściana, od której się odbijaliśmy, stąd też jedynym, najsensowniejszym punktem było znalezienie ludzi, którzy chcieliby dla nas coś wykonać albo z nami wykonać właśnie.
Mhm.
Bo samo odbijanie się od martwych pomników wydawało nam się poniekąd płaskie i nie dawało tej otwartej formy, na której nam zależało.
Mhm. Te, te, te wszystkie rzeczy, czyli twoje obiekty, obiekty wykonane przez uczestników warsztatów, ale również przestrzeń, będzie można oglądać na scenie kameralnej Teatru Dramatycznego w Wałbrzychu od dwudziestego ósmego lutego w czasie premiery Żeglarza.
Mhm.
Przemek Branas, który odpowiedzialny jest za przestrzeń w tym spektaklu.
Dzięki, zapraszam.